Dziś będzie przesłanie dla wyborców Tuska. Dziś będzie przesłanie dla wyborców Lewicy. Zostań, jeżeli nigdy nie głosowałeś na PiS. Zostań, jeżeli nigdy nie głosowałaś na prawicę szeroko rozumianą, ponieważ będę ujawniał manipulacje. Ale zrobię to w taki sposób, żeby cię przekonać. Moi drodzy, jest taki cytat w Piśmie Świętym. Czy dlatego stałem się twoim wrogiem, że mówiłem ci prawdę? To jest z listu do Galacjan, ale nie o tym chcę powiedzieć. Prawica od początku tłumaczyła młodym ludziom, że Tusk, Platforma Obywatelska to ściemniacze, PR-owcy, rozbudzają emocje, nakręcają spiralę emocjonalną po to, żeby zdobyć wasze głosy. Wielu z was, wielu z młodych ludzi nam nie uwierzyło, wielu z was nas wtedy oczarniało, że ciągle stoimy za tym Kaczyńskim, za tym Morawieckim, a przecież Tusk wrócił z Unii jako namaszczony przez Urszulę von der Leyen, jedź Donek i zostań premierem tego kraju, Polski. No i minęły 2 lata. I nawet, uwaga, będę cytował lewicowe media. Wszystkich prawaków proszę o ścierpienie tego. Ale właśnie dla was wszedłem sobie na portal OKO.press, ponieważ zobaczyłem, jaka wielka burza rozgorzała w polskim internecie właśnie po danych, jakie ujawnił portal lewicowy OKO.press. Znasz ten portal, młoda dziewczyno, młody chłopaku? No to zobacz, ponieważ mówiłem na swoich live'ach, mówiłem na filmikach, że pozwolenia na pracę, że wizy to jest kolejna dmuchana afera Tuska, kiedy atakował pisiorów, a sama Platforma robi dokładnie to samo. No i minęły 2 lata i macie zestawienie z OKO.pressu, jakie wizy, do jakich krajów, kto i kiedy wydawał. Macie 2023 rok, czyli ostatni rok w cudzysłowie pisowski, no i potem macie 24 i 25. I co z tego wynika? Wynika, że jest gorzej niż zapisu, mówiąc krótko. Przy czym chcę jasno powiedzieć, wydawanie zezwoleń na pracę nie jest niczym złym. To samo będzie robić Konfederacja, żeby nie było. Kiedy doszłoby do tego, do takiego ciemnego okresu w historii Polski, że Konfederacja Wolność i Niepodległość albo ewentualnie jeszcze ciemniejszego brunatnego Konfederacja Brauna doszłaby do władzy w Polsce, też wydawałaby wizy pracownicze, bo inaczej właściciele fabryk, koncernów <laughs> musieliby je po prostu z Polski zamykać. I ktoś, kto tego nie rozumie, jest po prostu otumaniony sektą i propagandą, tutaj akurat konfederacką. Natomiast co widzicie z portalu OKO.press? Widzicie po prostu, że Platforma Obywatelska nie tylko nie zatrzymała wydawania wiz, przy czym tutaj zwrócę uwagę, Ukraińcy i Białorusini zniknęli, no bo raczej więcej wyjeżdża z Polski właśnie dzięki histerii konfederatów.
niż przyjeżdża, więc ten żółty słupek tutaj, który widzicie, jeżeli chodzi o Ukraińców, Białorusinów, no całkowicie prawie zniknął, prawie się wyzerował. Natomiast pozostałe kraje, właśnie kraje Indie, kraje azjatyckie rosną i to rosną w sposób większy niż za PiSu. I to jest ta pierwsza rzecz, o której chciałem Ci w tym krótkim wtorkowym filmiku powiedzieć i zapraszam Cię na live'a na 19:30, bo spokojnie o tym chcę rozmawiać. Ja nie jestem Twoim wrogiem, dlatego że mówię Ci prawdę. I teraz uwaga, przeskakujemy na drugi temat. Chodzi o progresywne walki o tak zwane prawa kobiet, z którymi my na prawicy się nie zgadzamy. Oczywiście, że nie jesteśmy za aborcją. Ale co dzisiaj odkrywa Gazeta Wyborcza? Co dzisiaj odkrywa taka młoda kobieta jak Dominika Lasota, która wygarnęła w Piotrkowie Trybunalskim Tuskowi prosto w oczy, że ich oszukał. I Gazeta Wyborcza dziś pisze na łamach swoich tutaj artykułów, że to była ściema Tuska, że progresywna gadka Donalda Tuska i Platformy Obywatelskiej była oszustwem, aby ściągnąć twoje i twoje głosy do urn i tylko o to chodziło. I sam Tusk w wywiadzie u Wojewódzkiego i Kędzierskiego dokładnie to powiedział, że jego celem było wzbudzenie wielkich emocji, bo tylko te wielkie emocje mogły spowodować, że PiS przestanie rządzić. No i wszyscy pospołem doprowadziliście do tego, że w Polsce nastał bardzo ciężki czas. Odsunęliście PiS od władzy, ale za jaki koszt? Co żeście uzyskali? Poza destrukcją, poza chaosem, poza totalną rozwałką ekonomiczną, budżetową, edukacyjną. Szkoda gadać. Chcę ci tylko powiedzieć, że prawa strona nie jest twoim wrogiem, jeżeli mówi ci prawdę o Tusku, bo ci ludzie mają 40-50 lat i w większości znali pierwszego Tuska. Kiedy ty być może chodziłaś i chodziłeś do szkoły podstawowej, maksymalnie do średniej, ale nie miałaś jeszcze praw wyborczych. Myśmy go znali. My wiemy, że on nakręca spiralę emocji, że większość rzeczy, które pojawia się w jego mediach, jest fejkami. Że nie było żadnej afery wizowej, żeby nie było żadnej afery pegasusowej, że nie było żadnej afery kopertowej, że nie było niczego, że nie było niczego, co doprowadzałoby ludzi do takich masowych marszy, jakie on nakręcał dla Izabeli, dla Joanny z Krakowa, To wszystko był PR i my wiemy o tym i o tym tobie mówimy i nie jesteśmy twoim wrogiem, dlatego że pokazujemy ci, jaką ściemę Platforma Obywatelska mówiła przed wyborami 2023 i jaką ściemę będzie mówić każdego, każdego wywiadu de facto. Bo kiedy przysłuchasz się Tuskowi, kiedy on mówi, uwaga, to będzie najważniejsza puenta tego filmu, że spełni 30% swoich obietnic, to co? To kłamie, bo spełnił ich 12, 13 ze 100 konkretów. A mówi, że spełnił 30. Kłamie. Kolejny raz, po to, żeby się utrwaliło w twojej pamięci, że on spełnił 30%, bo dostał 30% głosów. Z tego tylko jedna część jest prawdziwa. On dostał 30% głosów, ale nie spełnił 30% swoich konkretów. Weź i sprawdź. Do zobaczenia wieczorem. Nie jestem twoim wrogiem, dlatego, że mówię ci prawdę. Pozdrowienia, 19:30, live polityczny. Widzimy się. Przyjdź, posłuchaj, pogadaj. Cześć.